Hejka, tu View. I love you. E, otwarzam nową planlistę. Tak, e, chyba ostatnio zrobię kilka planlist, a potem będę kontynuować filmy, żebym wiedziała, na czym skończyłam, a co powinnam rozwinąć. E, wracając, no to jest nowa planlista pod tytułem Boża Owca. Będzie to planlista skierowana głównie do osób wierzących, którzy szukają Boga, którzy czasem, którzy czasem, <laughs> którzy chcą posłuchać o Bogu, którzy chcą posłuchać o relacji z żywym Bogiem, którzy chcą się zbliżyć do Boga, którzy chcą postarać się żyć tak jak Chrystus, którzy chcą poszukiwać prawdy, którzy chcą po prostu w Bożej miłości się razem zespolić, abyśmy mogli przybliżać się każdymi rozmowami do Boga. No, będę opowiadać między, o swo- między innymi o swojej relacji z Bogiem. Będę też zachęcać i pytać o różne rzeczy Was. I w sumie no, nie mam za dużo co powiedzieć w tym zwiastunie, więc powiedzmy, że po tej minucie zakończę zwiastun i <laughs> chyba zacznę po prostu teraz nagrywać film. Film, podcast. Podcast. Tak. Więc wiecie co, po prostu jeśli wstajecie rano i budzi was słońce, to, to jest cudowne, bo świadczy o tym, że Bóg darował wam życie, darował wam swoją miłość i chce, abyście żyli dla Jego chwały, abyście świadczyli o Jego miłości, abyście świadczyli o tym, że co ranek was całuje swoimi pocałunkami, swoim promieniem słońca, że was otula swoją świętą miłością, że powoduje, że możecie wstać na nogi, możecie się poruszać, możecie chodzić, że możecie czynić mnóstwo różnych rzeczy, a nawet jeśli nie możecie czegoś robić, to wystarczy tylko się pomodlić z całej wiary, z całą wiarą i z całą mocą wiary, którą Pan Jezus wam dał, którą pielęgnujecie w sobie, a Bóg uzdrowi, a Pan pokieruje, a jeśli coś nie jest Jego wolą, to sprawi, że wasze plany odwrócą się w niwecz. I nie ma tu na myśli uzdrowienia, bo na podstawie Biblii Bóg chce, aby każdy był zdrowy, każdy był funkcjonował. Bóg niczego nie zaplanował. Jeśli coś was spotyka w waszym życiu, to albo ku nauce, albo ku temu, żebyście utwierdzili się w wierze i wola-, wołali z całą Z całą sobą, całym swoim sercem, z całego swojego serca, z całej myśli, z duszy i tak jak jest to napisane w Księdze Prawa Powtórzonego, w piątej Księdze Mojżesza, w piątej Księdze Mojżeszowej i w różnych innych miejscach, bo Pan Jezus mówi, tam gdzie jest wasz skarb, tam jest i wasze serce, więc miejcie ten skarb w niebie, miejcie ten skarb pełną wiary, wierzcie z całych sił i nie pozwólcie, żeby ta wasza wiara się zachwiała. Oczywiście nikt nie jest idealny, ale jak to mówi Dan Moder, jeśli myślisz o grzechu, to łatwiej ci jest upaść. A jeśli nie myślisz o grzechu, tylko myślisz o łasce, o Bożej miłości, o chwale Jego majestatu, o tym wszystkim, co was otacza, to możecie żyć w woli, możecie żyć w czystości, niewinności. Jeśli tylko zaufacie Jego imieniu, zaufacie krzyżu Jego, w Jego usprawiedliwienie, w Jego moc, w siłę i postaracie się z całych sił Go chwalić. Będziecie się uświęcać. Będziecie po prostu chodzić w czystości, bo a błogosławiony ten, kto się nie da splamić przez świat, mówi Jakub w drugim rozdziale. Więc naprawdę doceniajcie to, co macie. Dobra, czasem każdemu się zdarza marudzić, nie ukrywam, ale postarajcie się robić to coraz mniej i zamieńcie wszelkie marudzenie w wdzięczność dla Boga, abyśmy nie szemrali jak Izrael za czasów Mojżesza. Zaufajmy całkowicie Jego mocy, Jego miłości i po prostu trwajmy w tym. Trwajmy w tym, co Bóg nam daje i wierzmy z całego serca i starajmy się doszukiwać prawdy, starajmy się być coraz lepsi. Szukajmy w Słowie Bożym, w Biblii, szukajmy często odpowiedzi na różne nasze pytania i jeśli chcecie być bardziej doskonali, to doskonalcie się w Nim, doskonalcie się w Jezusie Chrystusie, poznawając Go przez Słowo Boże i przede wszystkim przez modlitwę, rozmawiając z Nim codziennie. W sumie ja was z tym zostawiam, jak na razie. Idę teraz, bo w tej chwili sobie siedzę na kanapku, na hamaku. <laughs> Siedzę sobie na hamaku i czuję cudowne promienie słońca. Widzę przyrodę, która nas otacza, bo jestem w tej chwili tak jakby w ogródku, na działce. I pamiętajcie o tym, że Bóg jest wielki i że Bóg was bardzo mocno kocha. A ja idę zbierać maliny. <laughs> No to żegnam. Wytrwańcy, proszę wytrwać was w tym zwariowanym świecie, abyście pozostali w Bogu, z Bogiem. Wam wszystkim trwajcie w Nim. Jest napisane, trwajcie, w, traj, trwajcie, trwajcie we mnie.
Czy jak to tam? Teraz nie mam przy sobie Biblii, ale postaram się bardziej doprecyzować każde odcinki. To po prostu tak jakby zwiastun jest i w ogóle <sighs> mam nadzieję, że będą odbiorcy także do tego podcastu. Nie tylko do rzeczy codziennych, do rutyn, do psychologii, tożsamości, jaką mam, ale także do tych filmów, które będą dużo mówić także o Bogu. Że znajdą się osoby, które chętnie będą chcieli szukać Jego oblicza. Cóż, z tym was zostawiam. I jeśli macie jakieś pytania, proszę śmiało zadawajcie. Jeśli macie jakieś wątpliwości, bo ktoś wam coś wmówił, albo ksiądz, albo nie wiem, albo po prostu ktoś, ktokolwiek wam coś mówił, a wy nie jesteście do tego bardzo przekonani, to możecie pytać śmiało. Ja chętnie z pomocą także przyjaciół, albo i sama przewertuję Biblię, postaram się poznaleźć odpowiedzi na wasze pytania i nagrać podcast, kolejny odcinek. Więc trzymajcie się z Bogiem.